No witam was widzowie bardzo serdecznie w tą piękną, słoneczną niedzielę. Słoneczną jak każdy dzień, serio, jest tak gorąco, że masakra. Ale mam nadzieję, że równie gorąco będzie w naszych paczkach, bo nie dość, że coś na dzisiaj przygotowałem, to mam takie jedno pytanie, nie? Tak możecie napisać w komentarzu po prostu, bo no te ikony napastnika dziewięć dwa plus na pewno zrobię dzisiaj jedną, pewnie w kolejnym odcinku drugą, ale są ikony dziewięćdziesiąt plus, no wymagania to... No, no duże, nie? Bo te dziewięć dwa plus to mają mniejsze. Tylko że te można robić bez limitu. No i teraz tak, po pierwsze mamy do trafienia ikony Shapeshifter, po drugie Trophy Titans, więc wszystkie ikony, które nam potrzeba, to można dostać z zwykłych paczek i nie trzeba robić tych ikon dziewięćdziesiąt plus, ale, ale napiszcie komentarz, czy robić te ikony dziewięćdziesiąt plus też, czy, czy te ikony odpuszczamy, bo no, no w paczkach też można dostać.
Zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, a możecie płacić przelewem, blikiem albo PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent taniej, a link do strony macie w opisie.
A co na dzisiaj przygotowałem na dobry start? Zrobiłem maksa dziesięć razy osiem pięć plus, tyle ile można było, czyli pięć dziennych. Dwie mam chyba rozbudowy osiem cztery plus razy dziesięć. No, dwie mam takie i zrobiłem parę rozbudów osiemdziesiąt plus, bo mi brakuje kart osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden i osiemdziesiąt dwa. Nie mam kompletnie. Jeszcze podglądzik na start. Tocik z podglądu, tak to ja mogę żyć. Jaki overall? Dobra, nieważne w sumie, bo wymienne karty i tak na listę zgodnie z tym, co mówiłem, bo no, no wiecie jak jest. Jak nie trafię wszystkich najlepszych kart, to skądś kasę trzeba będzie wziąć, a wymiennych paczek, no pewnie będziemy kilka na odcinek otwierać, bo wiecie, tutaj jakiś podgląd, tutaj jak zrobimy tą ikonę, to będą wymienne paczki, no, nie najlepsze co prawda, ale będą. Za Zidana też będą wymienne paczki, więc te wymienne na listę będę wystawiał po zawyżonej i jak nie trafię Jajaturę, to, to wtedy sobie go kupię. Ale jedziemy z otwieraniem normalnych, że tak powiem, paczek, normalnych, tych co przygotowałem. No i jak coś wypadnie z tych osiemdziesiąt plus, to no to pokażę. Nie no, szczerze to liczę, że z tych osiemdziesiąt plus paczek nawet wypadnie kilka albo nawet kilkanaście kart wysoko ocenionych, bo cały foder, co miałem w klubie, przepaliłem na to, na to wszystko, nie? Te dziewięćdziesiąt plus, znaczy dziewięćdziesiąt plus. Wszystkie złote zwykłe praktycznie i złote rzadkie na te, aha, już duplikat i dwie osiem czwórki, to ja chciałem osiem jeden plus i osiemdziesiąt plus, a dostaję takie overale. Ale no praktycznie cały klub przepaliłem, więc apika sobie zróbmy. Cały klub przepaliłem i no wypadałoby uzupełnić każdy foder. No to dawaj, pierwszy Pickens osiem siedem plus dzisiaj, bo jego nie przepaliłem, gratulacje dla mnie, muszę go w tym momencie oddać o co innego, bo myślałem, że muszę Ochoę przepalić. Jak ja to robię, nie mam pojęcia, serio. No to drugi Pickens, teraz dobrego duplikata przepaliłem, a dostaniemy w zamian No Fofana, kurde, jakby z tego pika wypadło na przykład Futis, kto jest teraz Futis? Futis Benzema najlepszy, Rashforda i Alissona już mamy, ale no kurde, czy ten Benzema by się do najlepszego składu nie dał? Nadał, nie, nie dał, no, no nie wiem, na ławkę może, ale no, do pierwszej jedenastki chyba nie. To trzy osiemdziesiąt plus... No. Argentyna, myślał, że Messi, nigdy to nie jest Messi. Kolejny totsik, a myślałem, że Haaland, ale chyba Haalanda w tocach to akurat nie ma teraz. W sensie chodzi mi o to, że nie ma go do trafienia, bo to co on ma, ale jak patrzyłem po tej rozpisce, to go tam, no, no nie widziałem. O, Futis? Coś fajnego może? Alisson, Alisson, ktoś mi pisał w komentarzu, że trafił tego Alissona sześć razy już. I chyba mnie też to będzie czekało powoli. No to przepalmy tutaj jedną składową na ikonę, bo, bo dzisiaj jedną zrobimy na pewno, jak mówiłem. Jakby dawało wymiennych tych Alissonów, to by było, no mega by było, ale, ale jest wymienny shapeshifter, więc zawsze... O, Harry Maguire wymienny. No to dziesięciu piłkarzy osiem pięć plus po raz pierwszy. Oczywiście, że wyskoczy to, co oczywiście, że... Wow, Ruben Dias. Myślałem, że to... No i poza tym trzy duplikaty, ale chciałem powiedzieć, że na pewno to nie może być Ronaldo, bo Ronaldo ma Totsa Moments, ale overallowo jest i tak gites. No dobra, pierwszy icon pick zrobiony, jeszcze parę paczek w sklepie, więc dużo foderów jedzie. No i pytanie, co z tej ikony? Czy warto, czy nie warto? No klasyk, nie? Klasycznie nie warto. Ale bym chciał takiego Nazario dostać, nie? Naprawdę, bo poluję na niego już od tak dawna i go nie dostałem, a teraz... No teraz jest najlepsza okazja, widzowie. No kurde, no liczę, że wypadnie, naprawdę. I liczę też, że dodadzą jakby za tydzień, no, no przynajmniej za tydzień, no bo wcześniej to nie. Wszystkie karty Futis do paczek, nie? Że można było trafić i Yaya Toure, i tego Mekambę znowu, bo no nawet i Ronaldo i Messiego, bo chętnie bym, no chętnie bym trafił. Ty, to jest paczka osiem cztery plus razy dziesięć i... No i to jest dobra paczka, jakby tak się paki te dzisiaj zwracały, to by było, o, by było. No to Pickens osiem siedem plus jako delikatny przerywnik, może to będzie przerywnik z Nazario, a może... A może z Balakiem, no. Zostały jeszcze trzy paki, dziesięć razy osiem pięć plus, później trzeba będzie coś pomyśleć, co znowu Ter Stegen? Nie. O, Kimmich, to jest dobry Kimmich, bo to jest dobry overall, a w środku jakaś ikona? No jest ikona, ale... Ale no, no i co ja z nim zrobię? Przepalę. No to ostatni pik osiem cztery, osiem siedem plus, sorry na... Dobra, mogę, mogę go nawet nie pokazywać, nie? Wypadałoby też tego Zidana powoli kleić. No jakbym robił jedno S B C na odcinek o Zidana, to, to bym go w końcu zrobił. Ale myślę, że dzisiaj to zrobimy sobie dwa, żeby, żeby nie było. Pierwsze mamy zrobione w ogóle, o, paczka za pięćdziesiąt ka. Ja nie sprawdzałem w ogóle nagród, jakie są paczki za to, ale jak za dziewięć dwa skład jest paczka za pięć dych, wymienna. A, tu jest... Tu są już mega paczki, no okej. I drugie S B C o Zidana zrobione. trzy na dwadzieścia jeden. Tak, na dwadzieścia jeden? Czekaj, sobie to sprawdzę, bo...
Bo zapomniałem, ile jest do tego Zidane. No, dwadzieścia jeden. No to jeszcze tylko osiemnaście, ale jak tak będzie leciało tego foderu i co chwilę się będą te paki zwracały, to na miękko ten Zidane będzie zrobiony. Jakby tak wymiennej za pięć dyszek, no oczywiście, że coś jest. Oczywiście, że chociaż tocik to jest dziewięćdziesiąt trzy Taremi. Te dziewięć trzy to chyba są więcej warte niż te, niż, niż te najtańsze. Tak mi się wydaje, bo foder to strasznie spadł, nie? Ten sposób z wystawianiem tych kart dziewięćdziesiąt overalla i osiemdziesiąt dziewięć i tam dziewięćdziesiąt jeden, to teraz się zmienia w wystawianie toców dziewięć trzy, dziewięć cztery, dziewięć trzy, dziewięć dwa, bo to trochę, no, potaniało, ale, ale myślę, że dalej będzie schodziło. A tu mamy Ter Stegen, to nie będzie full. Ciekawe, czy ja go przepaliłem, bo wiem, że miałem, wiem, że utknął mi w pamięci, no właśnie. Nie przepaliłem, żeby mi tak utknął teraz w pamięci i żebym dobre karty przepalił. Bez kitu, no jutro muszę kolejne rozbudowy osiemdziesiąt plus przygotować, bo patrzcie, tu się osiem dziewięć zaczynają, osiem cztery, osiem trzy, osiem dwa kilka, osiem jeden kilka, osiemdziesiąt kilka i nic, nic kompletnie już tu nie ma. Ale kurde, boli mnie jedna rzecz jeszcze, że zobaczcie, są tylko te ulepszenia osiem cztery plus razy dziesięć, wymagania są w miarę spoko, są też te ikony bez limitu, no tutaj to wymagania to jest śmiech na sali, nie? Jakby były dwa składy, to spoko, ale, ale trzy to jest żart. No chyba, że byłyby takie składy jako ikonę dziewięć dwa plus, no to, no to wtedy spoko, ale no właśnie, poza tymi ikonami dziewięćdziesiąt plus, poza ikonami dziewięć dwa plus dwoma do zrobienia, to nic nie ma. I poza tymi rozbudowami oczywiście, nie? Mam nadzieję, że dzisiaj dodadzą jakieś piki kolejne dziewięćdziesiąt dwa, trzy plus, żeby można było sobie porobić, no nawet z tocami i, i nawet z tymi, z tocami, shapeshifterami i no znowu może te ikony nawet, bo żeby się nie znudzić mieleniem cały czas tych osiem cztery i osiem pięć plus razy dziesięć, bo no, no kurde, jakbym zrobił sto takich pod rząd, to pewnie trochę by mnie to znudziło. O, Mertens w duplikacie, to dawaj go od Zidana od razu. I co, z paczki za trzydzieści pięć ka, no tak, duplikaty, Matipa, Matipa już wywalę, ale czy z paczki za trzydzieści pięć ka będzie walkout? Czy będzie może wymienny Trophy Titans? Wymienne coś mocarnego? Nie, nie będzie. Nawet ekran. Ostatnia paka, jaka mi w sklepie została i dalej zobaczymy, czy mielimy osiem cztery plus razy dziesięć, dopóki się będzie zwracało, czy, czy coś innego. Wow! Wow! Tots Bellingham? O, to... Aha, no tak, no, fajna karta, ale teraz przecież już nic nie warte to wszystko jest. Dobra, Dawid Garcia, Kadoku, no ten typ i Courtois. No dawaj jeszcze jedno tego Zidana, no będzie więcej zrobione przynajmniej. O, jest moja ulubiona paczka, super paczka Ultimate za czterysta koła, dwieście pięćdziesiąt rzadkich kart, sto procent na Totsa, wow. Ale nie wiem, czy otwierać, dzisiaj na pewno nie, może jutro, może pojutrze, ale Ale no, zastanawiam się, czy ją otwierać po prostu, czy, czy zostawić sobie kasę, jakbym nie trafił na przykład Nazario i, i tak dalej. Żeby go kupić po prostu do tego najlepszego składu, jak nie wypadnie, bo no kurde, nie chcę zamykać tej, tej serii, dopóki nie będzie można powiedzieć, że <laughs> mój skład jest najlepszy. A raczej nasz skład, bo budujemy tą serię wszyscy razem przecież, więc zostawcie łapkę w górę, jak wam się podoba, a ja kleję rozbudowę. No to co widzowie, robimy zgodnie z umową. Jak się zwróci w foderze, robimy dalej, jak się nie zwróci, to kończymy film. Co będzie, jaki overall? dziewięćdziesiąt, doje... Oj, dojechał Eder Militao dziewięć pięć, no to... To już się chyba musi zwrócić. O, papen, ale foder. No nie no, ta paczka to to jest zwrot na pewno, nie? Więc robimy jeszcze jedną. W ogóle ciekawe, czy będzie kiedyś taki odcinek, że zrobię tych paczek trzydzieści pod rząd, każda się zwróci i zacznę jak będzie jasno za oknem, a skończę jak nie będzie mnie w ogóle widać na kamerce. No to jeszcze raz, pewnie wyskoczy tots jak zawsze, bo jak wyskoczy złota karta, to nie uwierzę. Raz wyskoczyła, ale no drugi raz raczej nie powinna. Jest Icardi dziewięć dwa, ale co dalej? Czy... No to jest zwrot, to jest zwrot, dobra. Stefaraza i Fuzair, jeszcze robimy dalej. No to cyk, dawaj, no kurde tego Nazario, no chciałbym go fest. No wiadomo, że Tots wyskoczy jako pierwszy i to jest Casemiro dziewięć cztery, ale no, no Trophy Titans na Nazario. Oj, tutaj to jest ledwo zwrot, wiecie? Ale jak kolejna paczka będzie wyglądać tak samo, to, to myślę, że zakończymy. Tots wyskoczył, to było praktycznie pewne, ale to jest tylko dziewięć dwa, a co dalej? Będzie problem ze zwrotem? No, no zwróciło, zwróciło. Ale serio, tak bym chciał, żeby te ikony Trophy Titans i Shapeshifter wyskakiwały jako pierwsze, bo one mogą się schować za tocem. Tutaj mogę dostać największego bolca, jakim będzie... Okej, to no, no nie jest największy bolec, ale no tutaj pewnie... O, o, patrz, patrz co się dzieje, nie? Wyskakuje Kane, a dostajesz tyle ikon z tym, że jak tak patrzę... Nie no dobra, to też jest zwrot jednak. Oczywiście, że wyskakuje Tots, overall dziewięćdziesiąt cztery... Nie, dziewięćdziesiąt dwa, bo to Tonali, okej, a dalej? Dalej zasko... To nie jest zwrot. To nie jest zwrot, bo z tego wszystkiego nie skleiłbym osiem siódemki składu. Bo brakuje jednej karty, nie? Bo tu jest dziesięć kart, a, a do S B C potrzeba jedenaście. No a jak taka była umowa, no to co mogę powiedzieć? Zapraszam jutro o trzynastej na kolejne polowanie na mocne karty. W coś trafimy jutro, na pewno, na pewno. Pozdrawiam was i pa pa.